Dzień dobry, tu Jolanta Wasilewska, Lepsza Strona Edukacji. Minęły już dwa miesiące, od kiedy funkcjonujemy z nowymi przepisami dotyczącymi awansu zawodowego nauczycieli. Jednak cały czas otrzymuję jeszcze od Was pytania dotyczące Waszej sytuacji. Ciągle jeszcze macie wątpliwości, czy to, w jaki sposób realizujecie swój staż albo przygotowanie do zawodu, jest zgodne z obecnymi przepisami. Dlatego dzisiaj postanowiłam odpowiedzieć na najczęściej zadawane przez Was pytania dotyczące obecnej sytuacji w awansie zawodowym. Bardzo dużo pytań jest od nauczycieli, którzy rozpoczęli staż pierwszego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I tak, pytają, zaczęłam staż na stopień nauczyciela mianowanego we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czy staż mi się skraca? Tak, choć ciężko tym nauczycielom uwierzyć, że ich staż będzie krótszy, to tak, zgodnie z artykułem dziesiątym ustawy z piątego sierpnia o zmianie ustawy Karta Nauczyciela i innych ustaw i niektórych innych ustaw, Wasz staż skraca się o rok. Czyli jeżeli rozpoczęliście staż pierwszego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to zakończycie go po roku i dziewięciu miesiącach, czyli trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Drugie pytanie wiąże się z Waszą sytuacją, czyli czy trzeba napisać aneks do planu rozwoju w związku ze skróceniem stażu? Nie ma takiego obowiązku. Każdy musi przeanalizować swój plan rozwoju. Jeżeli dojdziecie do wniosku, że wszystkie działania, które macie zapisane i zaplanowane w Waszym planie rozwoju, uda Wam się zrealizować, mimo że ten staż będzie krótszy, jasna sprawa, że będzie ich pewnie nieco mniej niż gdyby ten staż trwał dwa lata i dziewięć miesięcy. Może mniej zorganizujecie konkursów, może mniej ukończycie form doskonalenia, ale jednak wszystkie zaplanowane działania zostaną zrealizowane, to nie piszecie aneksu do planu rozwoju. Natomiast jeśli przeanalizujecie plan i dojdziecie do wniosku, że niektórych działań nie uda Wam się zrealizować, bo zostało Wam już za mało czasu, wtedy trzeba napisać aneks. Jak napisać taki aneks? Dajecie nagłówek aneks do planu rozwoju, następnie aneks opracowano w związku ze zmianami w prawie oświatowym wprowadzonymi ustawą z piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o zmianie ustawy Karta Nauczyciela oraz niektórych innych ustaw. Następnie piszecie plan rozwoju z dniem pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku otrzymuje brzmienie.
Wstawiacie tam tabelę z Waszym planem i w tej tabeli już y, nową tabelę, z której usun- usuwacie te działania, których nie uda Wam się zrealizować. Możecie ewentualnie jeszcze dopisać jakieś, które w tej chwili Wam przyszły do głowy i zostawiacie wszystkie te, które albo już zostały zrealizowane, albo uda Wam się je zrealizować w trakcie skróconego stażu. Czyli powstaje jak gdyby nowy plan rozwoju. Ale tak jak mówię, nie ma takiego obowiązku, jeśli uznacie, że wszystkie działania, które zaplanowaliście, uda Wam się zrealizować. Kolejne pytanie, które często się powtarza. W lipcu tego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego drugiego, otrzymałam stopień nauczyciela kontraktowego. Czy mogę rozpocząć staż dopiero po dwóch latach? Tak, ponieważ wszystkich nauczycieli, którzy już otrzymali stopień nauczyciela kontraktowego, obowiązują do końca stażu na stopień nauczyciela mianowanego stare przepisy, czyli te, które są zawarte w rozporządzeniu z dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące osiemnastego roku i w starej karcie nauczyciela w brzmieniu przed zmianami wprowadzonymi ustawą z piątego sierpnia. Czyli ci nauczyciele od momentu uzyskania stopnia nauczyciela kontraktowego muszą przepracować dwa lata, przy czym przepracować te dwa lata to w ich wypadku oznacza posiadać umowę o pracę przez dwadzieścia cztery miesiące. Możecie w tym czasie być na zwolnieniu, na urlopie macierzyńskim, wychowawczym, nie ma to znaczenia. Ważne, żebyście mieli podpisaną w tym czasie umowę przez dwadzieścia cztery miesiące. Ci nauczyciele, kiedy przepracują dwadzieścia cztery miesiące, składają wniosek o rozpoczęcie stażu najpóźniej czternaście dni od dnia rozpoczęcia zajęć, otrzymują opiekuna stażu, do wniosku dołączają plan rozwoju zawodowego i będą zdawać egzamin zgodnie ze starymi przepisami. Nic tutaj dla Was się nie zmienia, oprócz długości stażu, bo ten staż będzie trwał jeden rok i dziewięć miesięcy. Tylko to ulega zmianie, nic poza tym. Kolejne pytanie, czy po powrocie z urlopu macierzyńskiego kontynuuję staż automatycznie, czy, mog-, czy muszę pisać wniosek do dyrektora? Nie, po powrocie ze stażu, yy, przepraszam, po powrocie z urlopu macierzyńskiego kontynuujecie staż automatycznie, nie ma potrzeby składania żadnego wniosku.
Jestem nauczycielem kontraktowym od dwa tysiące dwudziestego roku. Rozumiem, że mój staż będzie trwał jeden rok i dziewięć miesięcy, na podstawie którego rozporządzenia mam napisać plan. Jest to ta sytuacja, o której też mówiłam, y, przed chwilą. Jeżeli już ktoś otrzymał stopień nauczyciela kontraktowego, to obowiązują go cały czas stare przepisy, czyli rozporządzenie z dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. Chciałabym jednak, y, zauważyć, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku ukazało się rozporządzenie zmieniające rozporządzenie z dwa tysiące osiemnastego roku, ale po jakimś czasie ukazał się akt jednolity, czyli jednolity tekst tego rozporządzenia. W związku z czym, jeżeli powołujecie się na, y, rozporządzenie to stare w sprawie awansu zawodowego, to zawsze powołujemy się na ten podstawowy akt, a nie zmieniający, czyli rozporządzenie z dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. I na podstawie tego rozporządzenia piszecie plan rozwoju i na podstawie tego rozporządzenia odbywa się Wasz staż. Jestem nauczycielem kontraktowym od października dwa tysiące dziewiętnastego roku. W tym roku rozpoczęłam staż na stopień nauczyciela mianowanego. Ile czasu będzie trwał staż? Domyślam się, że jeżeli ta pani uzyskała stopień nauczyciela kontraktowego w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku, jest jednym z tych nauczycieli, którzy odbywali staż na stopień nauczyciela kontraktowego trwający dwanaście miesięcy. I dla tych nauczycieli przewidziano staż na stopień nauczyciela mianowanego trwający tylko dziewięć miesięcy. Czyli ci nauczyciele zaczęli staż od pierwszego września tego roku i ich staż trwa dziewięć miesięcy. Zaczęłam staż na stopień nauczyciela mianowanego we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czy obecne przepisy mnie obowiązują? Tak jak powiedziałam, y, y, te osoby, które rozpoczęły staż, y, w pierwszego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, odbywają staż według starych przepisów, według rozporządzenia z dwa tysiące osiemnastego roku i jedynie mają skrócony staż do roku i dziewięciu miesięcy. Jeśli złożyłam wniosek trzynastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to kiedy zakończy się mój staż?
Chodzi tutaj o tę datę trzynastego września, że ktoś nie złożył wniosku pierwszego września. Otóż zawsze staż rozpoczyna się pierwszego września, czyli raz z początkiem roku szkolnego. Nieważne, że wniosek został złożony trzynastego września. Nauczyciele mają czternaście dni od dnia rozpoczęcia zajęć na złożenie planu rozwoju. Jednak staż zawsze liczy im się od pierwszego września, czyli zakończy się trzydziestego pierwszego maja. Rozpoczęłam pracę od pierwszego października. Jestem nauczycielem początkującym. Czy mogę rozpocząć przygotowanie do zawodu? Tak. Zgodnie ze starymi przepisami nauczyciele mogli rozpocząć staż najpóźniej czternaście dni od dnia rozpoczęcia zajęć w danym roku szkolnym. W obecnych przepisach nie ma już takiego zapisu i nauczycielem początkującym stajecie się w momencie podpisania umowy o pracę. Może to być nawet pierwszego października. I od tego dnia, w którym mieliście podpisaną umowę, odliczacie sobie od, od tego dnia trzy lata i dziewięć miesięcy i wtedy kończy się Wasze przygotowanie do zawodu i możecie składać wniosek o rozpoczęcie postępowania egzaminacyjnego, oczywiście jeszcze pod warunkiem, że otrzymacie co najmniej dobrą ocenę pracy oraz dobrą opinię, pozytywną opinię o zajęciach przeprowadzonych przed komisją. I też wiąże się z, tak, z tym przypadkiem też kolejne pytanie. Przepracowałam dwa lata przed podpisaniem umowy w tym roku szkolnym. Jednak w tym czasie nie uzyskałam, nie rozpoczęłam stażu i nie uzyskałam żadnego stopnia awansu zawodowego. Czy ten przepracowany czas zalicza się do przygotowania do zawodu? Tak, zalicza się. Zgodnie z artykułem dziesięć ustęp sześć ustawy z piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jeżeli nauczyciel pracował wcześniej na stanowisku nauczyciela w wymiarze co najmniej jednej drugiej etatu, to ten czas przepracowany wlicza mu się do przygotowania do zawodu, z tym, że nie można mu zaliczyć więcej niż trzy lata. Pojawiają się też pytania od osób, które pracowały wcześniej na przykład w placówkach niepublicznych, nawet cztery lata i obecnie podjęły pracę w placówce publicznej i nie mają żadnego stopnia awansu. Czy ten czas zostanie im wliczony do przygotowania do zawodu? Tak, zostanie wliczony, ale nie może być zaliczone do przygotowania do zawodu więcej niż trzy lata.
Dlaczego? Dlatego, że w tym trzecim roku musicie uzyskać dobrą ocenę, przynajmniej dobrą ocenę pracy oraz przeprowadzić zajęcia przed komisją. Jeśli uzyskacie pozytywną opinię po tych przeprowadzonych zajęciach, uzyskacie pozytywną ocenę pracy, to wtedy możecie składać wniosek o podjęcie postępowania egzaminacyjnego. Czyli najwięcej można zaliczyć trzy lata wcześniejszej pracy i ten rok obecny będzie traktowany jako ten czwarty rok, w którym muszą być spełnione dodatkowe wymagania, aby przystąpić do egzaminu na stopień nauczyciela mianowanego. Przy czym jeszcze jedna uwaga. Jeśli chodzi o ten czas przepracowany wcześniej, to nie można do, zaliczyć do okresu przepracowanego Waszych nieobecności trwających dłużej niż trzydzieści dni, nieprzerwanie dłużej niż trzydzieści dni. A więc zaliczać, zaliczyć można najwięcej trzy lata, przy czym wszystkie nieobecności trwające dłużej niż trzydzieści dni są od tego okresu czasu odliczane. Kolejne pytanie. Rozpoczęłam pracę pierwszego września jako nauczyciel początkujący. Czy powinnam napisać plan prac, plan rozwoju zawodowego lub jakieś inne dokumenty? Nauczyciel początkujący nie pisze już teraz planu rozwoju zawodowego. Powinien zapoznać się z wymaganiami, które są zapisane w rozporządzeniu z szóstego września tego roku w sprawie uzyskiwania stopnia awansu zawodowego i realizować te zadania tak, aby w momencie, kiedy będzie przystępował do egzaminu, mógł odpowiedzieć na pytania zadawane przez komisję egzaminacyjną. Jeśli chodzi o to, jakie dokumenty, to już zależy od tego, jakie są wymagania dyrektora, ale moim zdaniem powinny być gromadzone scenariusze zajęć, które prowadzi nauczyciel w obecności mentora. Powinien gromadzić scenariusze zajęć prowadzonych przez mentora dla niego, jakieś notatki z rozmów, oczywiście całą dokumentację dotyczącą doskonalenia zawodowego, ukończonych form doskonalenia, ale to zapewne będzie każdy oddawał dyrektorowi do Waszej teczki akt osobowych. Natomiast też warto gromadzić jakieś dyplomy, podziękowa-, dyplomy Waszych podopiecznych, których przygotowaliście do konkursów, wszelkie regulaminy konkursów, w których braliście udział, aby łatwiej było Wam potem przygotować się do egzaminu, ewentualnie jeżeli dyrektor poprosi Was o napisanie jakiejś samooceny, żebyście mogli tam wypisać te wszystkie działania, które podejmowaliście.
Zostały nam jeszcze pytania dotyczące awansu na stopień nauczyciela dyplomowanego, ale mój sprzęt odmówił posłuszeństwa, dlatego tę część filmu dogrywam po przerwie. Ale przejdźmy do pytań. Jestem w trakcie stażu na stopień nauczyciela dyplomowanego, drugi rok. Czy obowiązują mnie zmiany w prawie oświatowym? Nie. Jeżeli ktoś rozpoczął staż na stopień nauczyciela dyplomowanego zgodnie z dotychczasowymi przepisami, to kończy ten staż również zgodnie z nimi, czyli zgodnie z rozporządzeniem z dwa tysiące osiemnastego roku. Kolejne pytanie dotyczy już nowego awansu zawodowego, nowych przepisów. Od otrzymania stopnia nauczyciela mianowanego upłynęły cztery lata. Czy mogę składać wniosek o podjęcie postępowania kwalifikacyjnego? Ta pani spełnia jeden z warunków otrzymania stopnia nauczyciela dyplomowanego zgodnie z nowymi przepisami. A więc od dnia otrzymania stopnia nauczyciela mianowanego, a więc od dat, od daty na akcie nadania tego stopnia, minęły cztery lata. Ale musimy pamiętać, że zgodnie z nowymi przepisami do tego okresu trzech lat i dziewięciu miesięcy niezbędnych do składania wniosku o podjęcie postępowania na stopień nauczyciela dyplomowanego nie wlicza się okresów nieobecności trwających nieprzerwanie dłużej niż trzydzieści dni. Dlatego trzeba sobie policzyć, <clears throat> przepraszam, faktycznie jaki był przepracowany czas i wtedy po pierwsze najpierw trzeba złożyć wniosek do dyrektora o dokonanie oceny pracy. Jeśli ta ocena będzie co najmniej bardzo dobra, to wtedy nauczyciel może składać wniosek o podjęcie postępowania kwalifikacyjnego. To tyle, jeśli chodzi o Wasze pytanie. Jeżeli jeszcze ktoś ma jakieś pytanie, na które nie znalazł odpowiedzi w tym filmie, bardzo proszę, niech napisze to pytanie w komentarzach do filmu, a ja chętnie na nie odpowiem. Zapraszam też wszystkich, którzy są w trakcie awansu zawodowego, na moją stronę w w w kropka lepsza strona kropka edu kropka p l, na której każdy znajdzie dla siebie jakieś szkolenie, które poszerzy mu wiadomości dotyczące właśnie procedury awansu na kolejny stopień. I tak nauczyciele początkujący znajdą tam kurs, który omówi całą procedurę przygotowania do egzaminu na stopień nauczyciela mianowanego. Nauczyciele kontraktowi, dla nauczycieli kontraktowych, którzy są w trakcie stażu na stopień nauczyciela mianowanego, również przygotowałam odpowiednie szkolenie. Oraz dla nauczycieli mianowanych, którzy już teraz zgodnie z nową procedurą przygotowują się do składania wniosku o podjęcie postępowania na stopień nauczyciela dyplomowanego. Zapraszam serdecznie. Linki do tych szkoleń znajdziecie pod filmem. Dzisiaj dziękuję za uwagę i do zobaczenia.